Hejka moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, rozbiorę się, bo nie dam rady w tym nagrywać. Słuchajcie, dzisiaj jest piątek i jest to dzień bardzo, bardzo zakręcony, ale radosny. A myślałam, że będzie źle, a za chwilę Wam powiem, dlaczego taki radosny. To już normalnie, słuchajcie, wino się szykuje do świętowania. A co? Matce też się należy. Nie, nie urosłam, słuchajcie, jestem w butach. A, a propos, powiem Wam, bo te nowe buty mam na nogach i wiecie co? Tu mnie obgryzły. Nie wiem, to chyba o to. Jeden, lewy, bo prawy ok, ale lewy mnie obgryzł i mam nadzieję, że to się jeszcze gdzieś tam uformuje i w ogóle, ale tak to są bardzo ładne, bardzo wygodne, tylko jednak ta cholewka jest wysoka i pytaliście, gdzie kupiłam. Słuchajcie, to jest taki zwykły sklepik u nas. To nie jest jakaś sieciówka właśnie, bo gdyby to było CCC czy jakiś tam, to ja bym Wam powiedziała. Zasunę sobie. Nie rozbieram się, bo ja za chwilę, praktycznie za chwilę wychodzę. Jezu, tyle rzeczy bym chciała Wam opowiedzieć i ja znowu słowotok i lecę do przodu, a moja bateria oczywiście jest, nie wiem, chyba 14%. Nie był naładowany, a dlaczego nie był naładowany? Słuchajcie, wczoraj stała się katastrofa. Popłakałam się, poryczałam się w zasadzie, byłam tak w pip z własnej głupoty, że szkoda gadać. I zasnęłam o godzinie 21 razem z moim dzieckiem, przytulona do Emilki, usmarkana, ukichana. Otóż zaczęło się od tego, że pokazywałam Wam w ostatnim filmie ten peeling do głowy i sam peeling sprawdził mi się świetnie. Wiem to na pewno, bo dzisiaj byłam u fryzjera, jak możecie zauważyć, obcięłam włosy, tak jak mówiłam, że zetnę, tak ścięłam. Fidoś, czy Ty musisz teraz? Możesz za chwilę? Oj, papuga się odezwała. I powiem Wam tak, nalałam sobie wannę wody, bo już byłam tak zmęczona, że stwierdziłam, dobra chłopaki, zajmijcie się chwilę Emilią, idę do wanny, dosłownie na 20 minut mnie nie ma. No i wzięłam sobie, myślę, spróbuję od razu to. Wiecie co? To jest czarne. To jest czarny produkt, także byłam zaskoczona, bo sobie myślę, no i spoko, woda czarna. Byleby mi skórę nie zafarbowało, no ale, bo sobie myślę, kurde, ja jutro, w sensie, że dziś idę do fryzjera, jak będę z czarnym łebem wyglądać, no ale dobra, tak mnie korciło, że dobra, nalałam sobie tego na ręce, choć tu piszą, żeby od razu na głowę. Chciałam to zobaczyć. No i to jest faktycznie peeling, są tam drobinki. Węgiel aktywny, no i babo, weź, że czytaj, przecież jak węgiel aktywny, to wiadomo, że będzie czarne. Blondyna na 100%. W każdym bądź razie Mega przyjemne to jest. Masujecie jak peelingiem, są te drobiny, więc masujecie głowę, czyli macie masaż, macie pobudzenie tego meszka włosowego, czy jak się to tam pięknie nazywa. Można trochę odpłynąć. Powiem Wam, że masowałam, bo to 2 minuty niby miało być, no nie? Masowałam, masowałam i za chwilę sobie myślę, dobra, to zobaczę kiedy te 2 minuty, bo tam na chwilę potem jeszcze to zostawić, nie? I oczywiście mój telefon leżał zaraz z boku przy wannie, mam kosz na bieliznę i na tym. I tak wzięłam to i stało się coś strasznego. Chlup! Słuchajcie, wpadł do wody. Ja szybko, jeb, ten ręcznik, ten telefon wyciągam, nie? Trząsam nim tego, krzyczę już do Briana, nie? Wypadłam z tej wanny, słuchajcie, z tym łebem całym w tym wszystkim. Owinęłam się ręcznikiem i Brian, Brian! On przyleciał, pyta się, co? Ja stoję, tu wszystko, woda płynie ze mnie w tym ręczniku, mówię, telefon mi wpadł do wody. On mówi, nie. Ja mówię, tak. On mówi, po coś ty, babo, brała do łazienki telefon? Słuchajcie, ja wam się przyznam, ja czasami wasze filmiki oglądam po prostu we wannie. Nie wiem, czy jest tu ktoś jeszcze na tyle inteligentny jak ja, ale ja po prostu wtedy mam tę chwilę dla siebie, no i oglądam jakiś filmik, zrelaksuję się i utopiłam telefon. Także nie róbcie tego we wannie. No i co zrobił Brian? Brian woła od razu, nie włączaj go, nie dotykaj go. No i oczywiście ja go nie dotknęłam, on już piernikiem na dół, ja za nim, taka kapiąca, ociekająca wodą. Słuchajcie, wziął ryż, wysypał, wsadził telefon, przykrył go i mówi, nie dotykaj. On jeszcze wcześniej wyjął tylko kartę SIM. No i tu się zaczęło, słuchajcie, spieprzył mi się cały wieczór. Byłam tak zła, że przez własną pieprzoną głupotę, bo przecież te 2 minuty to sama bym sobie odliczyła, odmierzyła. No ale ja naprawdę często oglądałam wasze filmiki we wannie, więc wpadł do wody, Brian go... Ja mówię, no i zajebiście, jestem 7 stówek w dupę. I to jest tak, że ja na tym telefonie nagrywam, bo teraz widzicie, jak nim nagrywam, zaraz się do was wytłumaczę wam, jak to się stało, że on działa. O, właśnie bateria pada, także no nie naładowany, bo wczoraj go nie ładowałam, dzisiaj go Brian uaktywnił. Udało się, nie wiem jakim cudem. Rano po prostu coś tam powłączał. W ogóle to budzik zaczął dzwonić, tak wam powiem, pod tym ryżem, nie? Więc ja już wcześniej wstałam, przed budzikiem, dużo wcześniej. No i Brian mówi, no i popatrz, nie działa nam ekran dotykowy w ogóle, no ale coś tam, to moje dziecko, jestem z niego dumna, poruszało, poszperało i telefon działa i uff, słuchajcie, bo jakby wyłożyć te 7 stówek, no to jest taki nieplanowany wydatek, także to na pewno każdego by zabolało, nawet mnie, mimo tego, że miałabym, no kupiłabym nowy telefon, ale była, nie, to jak byłam zła wczoraj, to normalnie szlag mnie trafiał.
Co do peelingu, powiem Wam, że działa. Ja zmyłam tę głowę i ja od razu widziałam, że moje włosy się podniosły. Słuchajcie, podniosły się. Więc to chyba nie chodzi. Ja go kupiłam w Hebe, jeśli byście chciały wiedzieć. Ja go kupiłam. To chyba nie chodzi o firmę, tylko o to, że on naprawdę, te peelingi działają, bo na pewno zmywają cały ten syf. Mimo tego, że spłukujecie balsam, szampon, to na pewno zawsze na tym waszym skalpie coś zostaje. U mnie ten durny łeb został tak wymyty szybko i trochę schodzi, żeby to wypłukać, powiem Wam. I na pewno nie róbcie tego we wannie, bo będziecie peelingować i w dupę. Sorry. Ale ja siedziałam cała w piasku, już jak już chciałam wejść, żeby to wypłukać, to się dobra, już kij tam. Jak sobie wypłukałam, no to po prostu zostaje te drobiny we wannie, także chyba, że chcecie mieć od razu wypeelingowany tyłek, to dwa w jednym, proszę bardzo. No i faktycznie brudzi wodę, no bo to jest samo w sobie, może są inne kolory, nie wiem, ja mam czarny, bo z tym węglem aktywnym. A i musicie dobrze uszy potem umyć, bo pamiętajcie, żebyście nie miały potem uszu albo za uszami, nie? Trzeba to po prostu dobrze wypłukać. Ale robi robotę, słuchajcie, to sebum, ten cały pozostałości szamponu, czy odżywki, czy jakichś tam balsamów, cokolwiek, to dziewczyny, Filuś, co ty robisz, nie psuj. Nie wiem, co on robi. To zostaje wam na głowie, a to faktycznie, normalnie mówię wam, oczyszczony łeb. Ja zrobiłam to tylko jeden raz, ale to tak samo jak ze skórą, jak sobie robicie peelingi, to potem ta skóra jest naprawdę inna i naprawdę inaczej przyjmuje potem dalsze kosmetyki. Zostaje starte. Ja myślę, że też, wiecie co, mamy też... Kurde, jakbym wam chciała wszystko powiedzieć szybko. Te zanieczyszczenia właśnie ze środowiska, czy tego, to daje radę, także ja wam polecam, spróbujcie sobie. Włos jest naprawdę odżywiony. Skąd wiem? Bo dzisiaj, słuchajcie, byłam u fryzjera i moja fryzjerka Ewa, serdecznie cię pozdrawiam. Jezu, słuchajcie, włosy od fryzjera to jest coś, nie? Nie mówcie. Same sobie tak nie zrobicie. Mówi do mnie, ej, jakieś takie masz te włosy inne? Ja mówię, słuchaj Ewa, bo spróbowałam, ty, no to powiem ci, że widać, no, jeden raz, ale powiem ci, że się podniosło od góry. No i to naprawdę się podniosło, także spróbujcie sobie, oczyśćcie sobie tę głowę, zróbcie sobie tylko dobrze, bo to jest naprawdę przyjemne. Fidek, co z tobą? Złaź te poduszki. Także ja wam polecam. Także byłam u fryzjera dzisiaj, fajnie było. Ej, słuchajcie, i w Biedronce jest dzisiaj, lećcie jeszcze, jakbyście sobie nie kupiły, papier, ręcznik papierowy Anka, 9,99 i następny macie za złotówkę i możecie wziąć na jedną kartę 4 takie sztuki. Także ja sobie wzięłam i daję wam cynk, bo ja nie wiedziałam, gdyby nie moja siostra, którą też serdecznie pozdrawiam, bo mnie ogląda, to bym nie wiedziała, a naprawdę no schodzi tego wszystkiego. Powiem wam, że czy właśnie te okna, czy tak jak w kuchni tu, czy nawet auto. Ja wiem, że są ręczniki, zwykłe ściereczki, ale to jest naprawdę porządna sprawa. No i ten biedronkowy jest naprawdę duży, tu jest 120 metrów. <clears throat> Polecam. I teraz jest promka, także opłaca się, bo drugi macie za złotówkę. Dobra, wypuszczę mojego psa i przyjdę za chwilę. Dobra, słuchajcie, i to było tak, ja znowu z tym słuchajcie i potem co przerywnik, to ja mówię do was słuchajcie. Ścierpicie. Co wam powiem, to wam powiem tak, że Brianowi udało się jednak uratować ten telefon, no bo on zaczął, ten budzik zaczął dzwonić nam w tym ryżu, więc okazało się, że my go w ogóle nie wyłączyliśmy, choć zdawało nam się, że... Bo on w ogóle nie świecił, nic się nie działo, więc ja już przekonana byłam, dobra, tyle, nie? Padło. Więc w tej bezradności usnęłam z tym moim małym dzieckiem i wiedziałam, że ranek, wiedziałam, jaki ranek będzie, że ja nie będę miała na czym pracować, bo ja nagrywam właśnie filmy tym telefonem, no nie? Że ja nie będę mogła odzyskać tych zdjęć, których jeszcze nie wywołałam, a mam na tym telefonie. Tam wszystkie, okazało się, że, bo przełożyliśmy kartę do innego telefonu, okazało się, że wszystkie numery mam oczywiście nie zapisane tak jak należy, więc przekładając kartę do innego telefonu, szlag trafił wszystkie kontakty. Więc nie, to po prostu był taka czarna rozpacz, po prostu czarna rozpacz. Weźcie sobie wyobraźcie, że wam telefon pada. Przecież tam macie praktycznie teraz wszystko w tych telefonach, nie? Więcej niż w telefonie, niż w portfelu. Więc pomyślałam sobie, no gratuluję, 7 stówek w tyłek, może i lepiej, bo teraz pewnie te telefony już więcej kosztują. To był zły wieczór, zły, totalnie zły. Więc ja tak jak rano Brian mówi do mnie, że włączył mi ten telefon, on tam coś poszperał, bo nam nie działał w ogóle ten dotyk, no nie, i rozkminił, w końcu mówi, mamo, dobra, działa, nie? I mówi, mamo, coś wygrałaś. Ja mówię, Brian, weź ty się uspokój. Ja wygrywam 500 razy w ciągu dnia, bo to wiecie, że ciągle ktoś wam dzwoni, o, gratuluję, wygrała pani z radia jakiegoś tam, tylko trzeba wysłać 500 SMS-ów, nie? Więc ja mówię, dobra, jak sobie nie urobisz, to sobie nie będziesz mieć. No i ja tak to odebrałam. Za chwilę on mówi do mnie tak, wiecie co było, ranek był w ogóle totalnie taki szybki jak ja teraz. Więc tak, Emilia w przedszkolu miała być dzisiaj na pomarańczowo, bo mają dzień marchewki. Pepko, dziękuję, że jesteś, uratowałeś sytuację. Wczoraj pojechałam, kupiłam jej koszulkę, kupiłam jej getry. W domu miałam pomarańczowe gumki, więc ma dwa kucyki. Jak nie zapomnę, to wrzucę Wam fotkę, jak wyglądała Emila dzisiaj na ten dzień marchewki. Więc była na pomarańczowo. Oczywiście w przedszkolu dowiaduję się, że jeszcze trzeba było marchewkę dziecku dać. Ja nie dałam, tam uratowała sytuację pani, która dała tę marchewkę Emilii jeszcze. Ja po prostu nie wiedziałam. Mnie nikt nie powiedział o tym, że trzeba tę marchewkę. No i dobra, to Emilia odstawiona do przedszkola. Potem Filip. Filip w ogóle miał dzisiaj wycieczkę do muzeum, więc miał być o 9:00, więc to taki był, mówię, dobra, odwiozę Emilkę, złapię Biedronkę, w tym czasie kupię, Biedronkę złapię, ej Biedronka, wygniotę z ciebie bułki.
Ej, sorry, ale ja się tak cieszę, za chwilę dowiecie się, dlaczego jestem taka chaotyczna, dlaczego jestem taka radosna. Nie, to nie z powodu fryzjera, ale powiem Wam, że fryzjer daje radę, bo pięknie ułożone włosy to oczywiście Anka łeb do góry i wyprostowana. Ale co? Wzięłam te bułki, kupiłam. No i Brian mówi tak, że mama, ale ty naprawdę coś wygrałaś, bo ci tu ludzie piszą. Jacy znowu ludzie, daj ten telefon. No i tak zerkam, tak, co? Jakie gratuluję? Co? I za chwilę pukam do mojego męża, bo jest w toalecie. Ej, słuchaj, wygrałam, wygrałam. On co? Ja tak, a ja jeszcze nie wiem, nawet nie wiem, ale chyba mam gar. On mówi, jaki gar? Ja wiecie, oglądam ten film, no miałem, tu już mnie telepie, nie? Bo tam patrzę faktycznie w komentarzach Matka 3 plus gratuluje. Ja sobie, Jezu, Jezu, nie mówcie, że ja mam wolnowar. I słuchajcie, dochodzę do momentu, gdzie Agnieszka losuje drugą osobę i to ja jestem tą wygraną. I słuchajcie, zaczynam skakać, cieszę się, że faktycznie, no wygrałam wolnowar, słuchajcie. Mam gara, także ja się naprawdę zastanawiałam nad tym, żeby sobie kupić ten gar, ale wiecie co, wiecie jak to jest, nie? Teraz jest jesień, za chwilę jest zima, więc ja pomyślałam tak, kurtki dzieciom, buty, bo to wszystko powyrastało. Anka, daj sobie spokój z tym garczkiem, jeszcze przyjdą lepsze czasy, to sobie kupisz. Ja pooglądałam, nawet tam mówiliście, że jest w Lidlu. No i poglądałam cenowo, ale dobra, 1000 wydatków. Gotowałaś do tej pory, bez tego gara to jeszcze parę miesięcy ugotujesz, kupisz sobie potem, nie? Jak to matka, zwykle twoje rzeczy są ostatnie. Także to, jaką radość mi dało to, że ja wygrałam, ja powiem Wam szczerze, że ja się bardzo zastanawiam nad tym, czy wziąć udział. Tutaj dziewczyny wiedzą, że ja raczej nie biorę udziału właśnie w takich rozdaniach, no bo sobie myślę zawsze, weź babo, masz swój kanał, co te ludzie pomyślą o tobie, że wiecznie ci mało, nienachapana i takie tam. Nawet rozmawiałam z którąś z dziewczyn w ten sposób, no i ona tam mi tłumaczyła, babo, ale ty jesteś przecież normalnym widzem, przecież wchodzisz, poświęcasz swój czas, piszesz te komentarze. Także Agnieszka z kanału Strefa Pozytywnej Energii, jakbym cię tak chyciła za ten twój kudłaty, piękny łebek, to normalnie bym cię tak wycałowała, jak tą babę dzisiaj w Biedronce w sklepie, bo spotkałam koleżankę, z tam 20 lat jej nie widziałam i ona była w jednej kasie, ja byłam w drugiej i ja pierdzielnęłam, zapłaciłam, to zostawiłam przy tej kasie i poleciałam ją uściskać, bo to już starsza osoba, słuchajcie. I ja ją na szyję i całuję ją i ona mówi, Ania, Jezu, wiecie co, jej mąż tak patrzy, co my tak odwalamy, nie, ludzie się patrzą, bo to ja ani czasu nie mam, bo wiem, że muszę wrócić z tymi bułkami, a ja się tak ucieszyłam, że ona jeszcze jest, że ona przeszła tą pandemię, że ona jednak mimo tego, że no ona jest 20 lat starsza ode mnie, że jej się udało, że ona tak pięknie wygląda, także zaprosiłam ją do siebie, powiedziałam, no, jak się nazywam teraz, gdzie mieszkam i wszystko. I wracając do Agnieszki, Agnieszka, normalnie mówię Ci, skakałam, ja tutaj po prostu skakałam, potem beczałam, bo jak usłyszałam, jak Ty pięknie o mnie powiedziałaś tam, to jest po prostu coś fenomenalnego. Słuchajcie, tam mnie ucięło, w każdym bądź razie do brzegu, czyli Agnieszka, bardzo, bardzo się cieszę z tego wolnowaru. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj nakręcić jakiś filmik, choć powiem Wam, że ja jestem baba ze wsi, ja nie miałam czegoś takiego. Mimo tego, że się przymierzyłam, znaczy ja przymierzyłam się, to jest za dużo powiedziane, ja po prostu zerknęłam, w jakich cenach to chodzi, widziałam też u dziewczyn, co robiły, więc jak już dostanę, to zobowiązuję się, żeby właśnie Nie obiecuję Wam, ale na pewno będę z tego korzystać i jak nie będę zapominała, to Wam po prostu nagram, bo ja często mogłam przecież nagrać właśnie ten przepis, jak robiliśmy buraczki. Wiele rzeczy mogłam, no ale ja nadal i wciąż o tym zapominam. Zdaje mi się to nieważne, takie jakoś. Także w każdym bądź razie, dziewczyny, wygrałam wolnowar, bardzo, bardzo się z tego cieszę. Podałam już adres Agnieszce. Cieszę się z tego, że telefon udało się uratować i zaoszczędziłam sobie kolejne pieniądze. Już obiecuję, nie będę brała go w ogóle do łazienki. Totalnie, żeby mnie nie korciło, także nie róbcie tego we wannie, bo nie opłaca się, słuchajcie, nie opłaca się, a to jest po prostu sekunda i po ptokach. Nam się uratowało. Pamiętajcie, że w razie W ryż potrzebny w domu. I co? Dziękuję Wam wszystkim. Do zobaczenia po weekendzie. Po weekendzie wpadnie Kik, no i Lump, bo byłam i w Lumpie, i w Kiku. Kupiłam tu i tam, także zapraszam Was serdecznie. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, nie chcesz, żeby Ci coś ominęło, wbij subskrypcję i dzwoneczek, będziesz miał powiadomienia o wszystkich filmach. A Wam, moi kochani, życzę w miarę ciepłego weekendu, bo za oknem zimno. Rano, słuchajcie, szłam tak w tej ramonesce, tak jakbym to... No ale dobra, dostałam po nosie jednak z auta, czasem trzeba się trochę przejść. I co? I do zobaczenia po weekendzie. Proszę o łapki w górę i cieszcie się razem ze mną. Do zobaczenia, pa pa!